No witam korwa, jestem Mariusz Kox Pudzianowski, se korwa ostatnio gram w Ragnaroka, se korwa KSOje w bio 3 moim Intlock Knightem, nagle do choja pana nie wiem skąd wybiega mi jakiś super chojnowic i zajebał mi kamehameha za full SP, się wkorwiłem, wsiadłem na Peko Peko i pobiegłem na Kobę odwiedzić komorkę, mówię o co się stało, a on mi na to, choj, ci w dopę jebany murzynie, nie lubię jak jakiś biały pedał ma czarnego choja, wkurwiłem się, włączyłem berserk i spierdoliłem do domu, wbiłem na Azorę Monka i zajebałem temu nowicowi Azorę za 9999 DMG, ale on wstał, pomachał mi chojem i spierdolił. To se już kurwa tam nie po ekspie, aha i jeszcze jedno, jeśli jesteś pedałem i lubisz koksow, wyślij SMS o treści nasz ksiądz jebany szatan na 666 koszt SMS, a to jedyne 1500 100 900 milionów starych jebanych złotówek. Kończę już ten wywiad, bo chojowo zaczyna już być.